What is taking the judge so long?
Czemu to trwa tak długo?
It's only been a few minutes.
Minęło kilka minut.
It doesn't take 10 seconds to see how wrong this is.
Wystarczyłoby 10 sekund.
Look at them.
Spójrz na nich.
This isn't about Rick and Taylor.
Nie chodzi o Ricka i Taylor.
Their relationship is clear proof to the judge that she is unstable.
Ich związek dowodzi, że Taylor jest niezrównoważona.
You doing okay?
Wszystko w porządku?
I'm a nurse.
Strasznie się denerwuję. Ponieważ powiedziałem, że ci się oświadczyłem?
You upset? I mentioned that I asked you to marry me. Or I wanted to prove that this is not just a fling.
Chciałem udowodnić, że to nie tylko romans.
Rick should have stayed home.
Rick niepotrzebnie tu przyszedł.
The judge is not going to get legal custody of Jack now.
Teraz Taylor nie odzyska Jacka.
Take your seats, please.
Proszę usiąść.
This hearing is resumed.
Didn't take him very long to deliberate.
Szybko wrócił. To dobry znak.
Maybe that's a good thing.
I'm prepared to make my ruling. I've considered all the statements I've heard today, including yours, Ms.
Rozważyłem złożone przez państwa oświadczenia, włącznie z pani wypowiedzią, pani Logan.
Logan. And though I do think that calling yourself the biological mother overstates your position, still, I think your opinions cannot be dismissed.
Nieco przecenia pani swoją rolę w tym wszystkim, ale pani zdanie również się liczy.
And as the mother of the young man Taylor Maroney is engaged to, I can understand and sympathize with your concern.
Rozumiem pani obawy jako biologicznej matki. Jednak związek pani dorosłego syna z panią Marone nie wiąże się ze sprawą.
But the relationship between your grown son and Dr. Maroney has no legal bearing on this case, and I can't think of any reason why his involvement with the child should be detrimental.
Nie widzę powodu, dla którego to, co ich łączy, miałoby być niekorzystne dla dziecka.
Of course Rick wouldn't be detrimental to Jack.
Oczywiście, że Rick nie skrzywdziłby Jacka.
I wasn't suggesting that. But his relationship proves that Taylor's state of
Ale jego związek z Taylor dowodzi...
Now, excuse me, Ms.
mind is...
Logan.
Uważam, że jako mąż pani Marone może jej pomóc osiągnąć stabilizację.
Personally, I think that having a man like Rick seems to be in her life to be a stabilizing influence. And the psychological evaluation submitted to this court states that
Z kolei przedstawiona sądowi ocena jej stanu psychicznego potwierdza, że całkowicie odzyskała równowagę.
Dr. Maroney has come a long way towards achieving that stability on her own. So, it's the ruling of this court that custodial rights of Dr.
Postanowiłem więc przywrócić pani Marone prawo do opieki nad dzieckiem,
Taylor Maroney be restored, and the child of the parties be granted joint custody forthwith.
którą będzie sprawować wspólnie z jego ojcem.
Please have your attorneys draw up an order to that effect and an agreement as to the times and places of the child's residence submitted to me as soon as possible.
Niech adwokaci stron przygotują porozumienie w sprawie tego, gdzie i kiedy dziecko będzie przebywać.
Mr. Maroney, I expect you to return your son to Dr.
Panie Marone, mam nadzieję, że jeszcze dziś odda pan pani Marone syna.
Maroney.
Thank you.
Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Thank you, Your Honor. Thank you.
This hearing's adjourned.
Zamykam rozprawę.
Thank you.
Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła.
I don't know how I would have gotten through this without you.
Jack will be glad to see you.
Jack się ucieszy.
Thank you.
Dziękuję za to, co powiedziałeś sędziemu.
Thank you, Nick, for what you said to the judge.
Well, it's time to move on, isn't it?
Czas, żebyśmy znów byli rodzicami Jacka.
Get back to being Jack's parents.
I can't.
Nie mogę się doczekać.
Yes, Nick, thank you.
Naprawdę ci dziękujemy.
Judge made the call.
To sędzia zdecydował.
But you agreed with his ruling you feel safe with me being with Jack.
Zgodziłeś się, żebym przebywała z Jackiem.
You say you're ready.
Podobno jesteś na to gotowa.
I am.
Owszem.
I am ready, Nick. You don't have to worry.
O nic się nie martw.
And I do want to
Chcę go dziś zabrać.
Okay.
Dobrze.
Give me some time to get things together.
Ale daj mi trochę czasu.
This is the best thing
To najlepsze, co możemy zrobić dla Jacka.
His two parents and two stable homes.
Będzie miał dwoje rodziców, dwa normalne domy.
We can't let anything interfere with that.
Nic nie może tego zmienić.